Cześć, z tej strony MechaX. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale z Cooking Fevera. Wow! Ludzie, dzisiaj sobie zagramy. O, jak gdzie to działa. Włączyłem tryb wydajności w X-Recorderze. Dlatego mam straszne problemy z nagrywaniem. Po prostu co zacznę nagrywać z Cooking Fevera, to od razu mi się włącza nagrywanie i pisze, że jakaś awaria systemu, nie wiem totalnie, o co chodzi, więc przełączyłem się na tryb wydajności. Dzięki temu nagrywanie działa. Mam nieco ograniczone funkcje, no ale już lepiej mieć te ograniczone funkcje i nagrać film, niż mieć nieograniczony i nie nagrać. Dobra, dzisiaj sobie zagramy, czyli wegan, damy sobie ulepszenia kuchni. I co by tutaj ulepszyć? No właśnie, trochę się rozkręciłem. Wiecie, blat na maksa, automat do zup, nie na maksa i nie chcę go ulepszyć na maksa. Wiem, że to mi daje jakby, wiecie, daje mi to czas przygotowania 6 sekund i 4 porcje na raz, no ale potem jest maszyna, więc powiedzcie mi, po co? No właśnie, ja nie wiem. Zupa w ogóle nie ulepszona, luksus po prostu. Grill na maksa, talerze niech już takie będą. Papryki na maksa, marchewki też. Sałata, no raz ulepszona, by naprawdę luksus. Bagietki to samo, kukurydza dwa razy ulepszona. Podgrzewacz nie chcę ulepszać. Mikser do smoothie za niedługo chcę ulepszyć. Szklanki do smoothie niech sobie już takie będą. Jagody były ulepszone, bo po prostu były tanie. To ja mogę powiedzieć. Ananasy też tanie. Pomidory zostały dwa razy ulepszone. Odblokujemy sobie dzisiaj ciemny chleb. Ja nie wiem, co tutaj klienci mogą brać. Pyk, pyk. Sobie tutaj przygotujemy. Pyk, pyk.
Dobra, jeden shake. O nie, o nie! Pali mi się to. Dobra, spokojnie. Zupka. Zimowa, <laughs> oczywiście. Nie no, nie wiadomo jaka. Sam nie potrafię określić. Dla mnie to jest jogurt waniliowy, a nie jakaś zupa. Zuba. Zuba, tak. Nie no, zupa. Nie wygląda to dla mnie jak zupa, tylko jak jogurt waniliowy. A wam co to przypomina? Napiszcie w komentarzach, co wam to przypomina. Ciekawe, kiedy będę miał setny poziom XP. Jeszcze mi tam brakuje 230 tysięcy XP, <laughs> nie poziomów, bo brakuje mi 23 poziomów, a 230 tysięcy XP. Więc wiecie. Pyk, pyk. Mam. O, świetnie. Świetnie, w ogóle nie przygotowany jestem nic. Po prostu nic nie mam przygotowane. Klient mi zaraz odejdzie, bo mu nie dałem szejka. O, zdążę, zdążę, myślę, że zdążę. 4 sekundy, panie, poczekaj. 4 sekundy, bądź cierpliwszy. To są klienci z Fevera. Niecierpliwi i na nic nie czekają. Tylko czekają, żeby nic nie zjeść. Po prostu przychodzą do restauracji, a ty im <laughs> nic nie podajesz. I stoją i czekają. Dobra, masz, masz, masz. No gotuj się szybciej! Jakaś czarodziejka by się przydała, która by to szybciej gotowała. Dobra, już. Dobra. Cooking Fever. Ciemny chleb. My sobie jak na razie nie będziemy ulepszali tego ciemnego chleba, tylko spróbujemy od razu 18. O nie, tylko nie to. Nie wierzę. Ja cię. Nie, dobra, masz już kanapkę z ciemnym chlebem. Kanapkę z ciemnym chlebem? Bez sensu. Dobra. Pyk, pyk. No. Pyk.
Po pierwsze odzwyczaić się od tego pyk-pykowania. To by lepiej brzmiało, gdybym tak nie pyk, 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 pykował. Dobra. To wy tutaj bierzecie. Proszę bardzo. No już odszedł zdenerwowany. Bo nie... Nie no, to jest jakiś żart. Sobie poważnie mówicie. No i jeszcze złego szejka zrobiłem, no serio. Nie przejdę tego poziomu. Pyk. Mówiłem coś przed chwilą. <laughs> Czemu ja to robię? Ja cię... Dobra. Spokojnie, spokojnie. Klienci w tej grze są cierpliwi, czekają 100 lat. Nie no, żartowałem. W ogóle nie są cierpliwi. Teraz jeszcze to. Ty chcesz to, ty chcesz to, to. Będę musiał to wywalić, minus 12. No przykro mi, że minus 12. Może od razu by było minus 24. O. Pomidor, pyk. O. No. O. Dobra. To oła, oła, oła. Oła, oła, oła. Dobra. No ja cię, co ja robię? Czemu ja chcę paprykę tam dać? Nie, no to jest totalnie bez sensu. To ja robię, robię, robię. Przez i robię. <laughs> Nie no. Nie no, nawet nie, czekajcie, ja będę musiał zainwestować we wnętrza, bo to jest tragedia. Nie no, dwie gwiazdki. Fatal error. Czekajcie. Dobra, dalej się nagrywa. Okej. Możemy sobie przejść dalej. A zaraz będzie doszło mi 4 nowe rzeczy. Dobra, ulepszymy raz ten ciemny chleb. Bo wiecie co? Raz się żyje. Dokładnie tak.
I luksus teraz mamy. No powiedzcie sami, że kto by nie chciał takiego dobrego, ciemnego chleba. Raz się po prostu żyje. Sami widzicie. Nie, ja już wiem, dlaczego ta zupa wygląda tak dziwnie, jak wanilia. Dlatego, że ona jest w ogóle nieulepszona. Okej, widzowie, nagrywanie mi się wyłączyło. Nie wiem z jakiego powodu, więc wracamy. Totalnie nie zauważyłam tego, to się stało 7 minut temu. Bo wtedy patrzyłem na godzinę na nagraniu. I słuchajcie. Może jeszcze tego nie widzieliście, ale ulepszyłam sobie chleb. Ciemny chleb, przecież raz się żyje. Ulepszyłem sobie na maksa i chyba się popłaczę, jak tamto się nie nagrało, jak ulepszałem ten chleb. I cena za porcję 8 monet. <clears throat> Też trzeba wygrać. Więc niech się stanie tak jak wczoraj, że za drugim spinem wygram. Niech się tak stanie. I też, żeby u was za drugim spinem się wygrało. Pierwszy i ja za tym spinem już wygrałam wczoraj. <laughs> No nie. No nie, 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 nie. Czekajcie. Dobra. <laughs> Nie, nie musicie czekać. No halo, zaraz będę miał 30 tysięcy monet. Dobra. No ale tak się kręcę przy diamentach, że no nienormalne to jest trochę, że ja tak się kręcę przy diamentach. No ja nie chcę 30, ja chcę 15. Nie no, chciałbym 30, ale nie można wygrać 30 w Feverze. Po prostu nie można. Diamenty pod spodem. Ja cię w 2017 dużo trudniej wygrać diamenty. Od 2017. Nie no. To jest bez sensu. No ja już 5000 monet wydałem. No hello, kasyno. Nie no, nie. Czemu? Czemu, czemu, czemu? A Fever mi powie, bo nie ma dżemu. Więc chyba trzeba kupić dżem, żeby mi się udawało.
Hello, hello, hello. Hello, kasyno. Nie no, serio. Chyba nagrywanie nie daje farta. Nie no, poczekajcie, widzimy się zaraz. W końcu, wygrałem, w końcu. Teraz sobie trochę pogram na barze śniadaniowym. Dobra, widzowie, słuchajcie, idziemy sobie w góry i ulepszamy. 30 tysięcy, 30 minus 14. No. Zostaje mi 16 tysięcy monet. Potem je sobie nadrobię. Chillaucik. Wiadomo, szybko je sobie nadrobię. Bo to 5 minut roboty, żeby sobie nadrobić monety. Więc oczywiście wchodzimy sobie w kukurydzę i pyk! No, to by było na tyle. Ja idę robić miniaturkę, o ile zrobię. No, pa. Hejka.